Panie, co to jest logika?
Już tłumaczę. Ma pan może rybki?
Mam.
Mhm, to znaczy, że ma pan dzieci.
Tak.
Jak ma pan dzieci, to ma pan również żonę, tak?
Oczywiście.
Aha, czyli nie jest pan gejem.
No, nie jestem.
Widzi pan, to właśnie jest logika.
Proszę pana, co to jest logika?
A ma pan może rybki?
Nie.
To jest pan gejem.